Wznieść się ku niebu. Wspominając Carla, Rajesh mówi o jego życiu pełnym cnót, postępowaniu zgodnym z Bożymi przykazaniami i uczynkach miłosierdzia. Radość i siłę do tego dawała chłopcu codzienna komunia święta i adoracja, a także częsta spowiedź. Miał kiedyś powiedzieć, że aby wzbić się w górę, balon musi zrzucić balast. Podobnie dusza, aby wznieść się ku niebu, musi zrzucić te drobne obciążniki, jakimi są grzechy powszednie. Jeśli przypadkiem jest grzech ciężki, dusza upada na ziemię, a spowiedź jest jak ogień, który pozwala balonowi wzbić się ponownie ku niebu. Trzeba się często spowiadać, bo dusza jest bardzo skomplikowana. Innym bardzo ważnym elementem jego życia i świętości była miłość i nabożeństwo do Maryi. Pewnego razu nasz błogosławiony powiedział: Matka Boża jest jedyną kobietą mojego życia. Nigdy też nie opuścił, jak sam to określił, najbardziej miłosnego spotkania w ciągu dnia, którym była dla niego modlitwa różańcowa. Carlo wielokrotnie poświęcał się niepokalanemu sercu Maryi, a także pielgrzymował wraz z rodziną do sanktuariów w Pompejach, Lourdes i Fatimie. Wziął też sobie głęboko do serca przesłania, z jakimi do ludzi Maryja przyszła z nieba. Znał je dokładnie i dzielił się ich treścią z innymi. Tak też było w przypadku mamy Rajesza, wyznawczyni hinduizmu, która przyjechała do Mediolanu. Carlo zaprosił ją najpierw na mszę świętą, z której jednak niestety nic nie zrozumiała, ponieważ nie znała języka włoskiego. Wówczas po angielsku szczegółowo opisał jej historię objawień Matki Bożej w Lourdes. Opowiadanie chłopca do tego stopnia poruszyło kobietę, że zapragnęła odwiedzić to niezwykłe miejsce, gdzie Niepokalana ukazała się świętej Bernadecie. Marzenie to udało się jej zrealizować dzięki pomocy rodziny Acutisów. We francuskim sanktuarium spędziła cały tydzień, a po powrocie również ona, jak wcześniej uczynił to jej syn, poprosiła o chrzest święty.